Dobra, mikrofon na swoim miejscu. Ok, możemy zacząć. Dzień dobry kochani, witam się z Wami w nowym filmie i jak widzicie już tutaj po tym, co jest obok mnie, dzisiaj na tapet bierzemy buty. Otóż właśnie tak. Słuchajcie, są tutaj same buty w panterkę, czyli mamy motywy zwierzęce, a ja jestem taką trochę na odwyku butoholiczką. Uwielbiam buty. Szczerze Wam powiem, że nie pamiętam, kiedy kupiłam ostatni raz. A nie, skłamałam, pamiętam, w zeszłym roku moje jasne Nike z niebieską łyżwą. Uwielbiam je, Nike S B i tak generalnie wpisuje się trochę w skate'owski styl dzięki nim. Natomiast słuchajcie, tym razem przechodzimy i mamy tutaj klasyki oraz nowe modele. I tak, wszystkie są właśnie w motywie panterkowym. Stwierdziłam, że skoro wszystkie firmy wychodzą właśnie z tym motywem na butach, to ja koniecznie muszę je dla Was sprawdzić i powiedzieć Wam kilka słów, co o nich myślę. Ale zanim to zrobię, zostawcie koniecznie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco ze wszystkimi filmami oraz macie teraz możliwość podbicia tego filmu, więc będę bardzo zobowiązana, jak to zrobicie. Dzięki temu może moje filmy będą się wyświetlać większej, szerszej publiczności. Zobaczymy. Słuchajcie, przechodzimy od razu do rzeczy i powiem tak, od razu. Wszystkie te buty już zmierzyłam. Nagrałam Wam również każdą tę parę z jedną stylizacją. Chciałam, wiecie, się rzucić na parę stylówek, ale nie, nie, hola, wiecie, tutaj ręczny musiał wjechać, za dużo, za dużo roboty, za dużo tego wszystkiego. Nie ma sensu, dlatego że zauważyłam, że takie konkretne filmy lubicie oglądać jednak w krótszym formacie. Więc obok mnie klasyki. No tak, chyba możemy śmiało się przyznać, powiedzieć wszem i wobec, że jest to klasyk, czyli Adidas Samba O G. Słuchajcie, ja już mam jedne swoje Adidasy Samba i zresztą są to buty, o które zawsze mam pytania, czyli moje szare Adidasy Samba. Mam je wiele lat, nic się z nimi nie dzieje. I taka ciekawostka od razu, że handbale i jest jeszcze jeden gazele, to nie są buty totalnie dla mnie, kompletnie. Są za wąskie, inaczej wyprofilowane, kompletnie nie mój klimat, nie mój vibe. Natomiast Samby już są zupełnie innymi butami i tutaj nie ma tego takiego mocnego profilowania, które aż mnie bolało, szczerze Wam powiem. A jeśli nie wiecie, o czym mówię, to koniecznie wróćcie do filmu, gdzie chciałam sobie zostawić takie klasyczne Adidasy specjale. O, właśnie mi się przypomniały, specjale. Specjale nie są dla mnie. Niestety nie jest to mój typ buta, za to w przy Sambie nie ma żadnego dyskomfortu, ta szerokość jest idealna. Tutaj mm, ta skórka charakterystyczna, bo też chyba nie przy wszystkich właśnie tych butach jest ta skórka w środku, to tutaj właśnie jest skórka, nie materiał. To jest akurat dla mnie bardzo komfortowe.
W przypadku tych konkretnych butów, no to tak, mamy panterkę. Ta panterka to jest taki nie dla każdego i powiem Wam, że i nie dla mnie, to jest taki włosek, taki wiecie, no włosek po prostu, tak? <laughs> Nie każdemu to będzie pasować, ja też mam takie, mm, nie do końca chce mi się to dotykać, wiecie? I mamy tutaj dwie pary sznurowadeł, te pomarańczowe i ja nie zmieniałam, lub mamy w zestawie takie śmietankowe i jedne i drugie będą fajnie wyglądać. Ja chyba zostawiłabym sobie na jakiś czas pomarańczowe, a później zmieniła właśnie na te jasne. Słuchajcie, jeśli chodzi o odczucia, bo w związku z tym, że już je mierzyłam, już nagrywałam dla Was przebitki i te stylówki, to mogę się o nich wypowiedzieć. I to jest coś, co ja poprzednio źle zrobiłam. Nie ta kolejność i nie mogłam się do końca wypowiedzieć. No to tutaj tak. Wszystkie buty będą w rozmiarze trzydzieści dziewięć, jeśli jakieś będą inne, to Wam o tym powiem. Te są w rozmiarze trzydzieści dziewięć i jedna trzecia. Ja jestem tak na granicy dwadzieścia cztery i pół centymetra wkładki, czasami dwadzieścia pięć, w zależności od tego, jak but wypada. I raczej mam dość szeroką stopę. Nie jestem z tych węższych, wiecie. Więc powiem Wam tak. Te buty są bardzo wygodne, fajnie dopasowują się do stopy, nie są ciężkie, są raczej z tych lekkich i na pewno są to buty, które zrobią wow. Widziałam je w wielu stylizacjach, na Pinterestie, na Instagramie. Słuchajcie, dziewczyny je ogrywają do total looków, ogrywają je do takich też śmieszniejszych, takich wiecie, zabawnych, takich kolorowych stylówek. One zawsze wyglądają bosko. I są to buty, które zdecydowanie nie rozczarowują mnie swoją ani jakością, ani swoim wyglądem. Nie widzę tu żadnych defektów. A wiecie, że moje sokole oko dopatrzy wszystko. Więc tutaj jak najbardziej cena wydaje mi się, że jest adekwatna do jakości i do tego, jak ten but wygląda. Ale tutaj mam ukryty mój telefon. Właśnie dlatego, żeby powiedzieć Wam, ile zapłaciłam za każdą z tych par butów. Więc wszystkie te pary butów ja zamówiłam na Zalando. Nie jest to film sponsorowany, jest to mój pomysł na ten format, na ten film. Już wchodzę sobie w zamówienia i sprawdzamy sobie, jak to... Oj nie, nie chcę wysyłki sprawdzać. Zobacz zamówienie. Te konkretne buty kosztowały pięćset sześćdziesiąt dziewięć złotych. Dość sporo, nie da się ukryć, natomiast zauważyłam, że takie bardziej kultowe, jakościowe, a już w ogóle te wiralowe, modowe bo, mocno buty z reguły są droższe, tak? Samby no są wiralowymi, takimi ponadczasowymi butami. Te panterkowe nie wiem.
Sami, sami powiedzcie, sami ocencie. Natomiast jest to sporo. Nie da się ukryć, że nie jest to mała kwota, ale ja uważam, że warta swojej ceny. I jeśli chodzi o mnie, tutaj o moje wybory, to podsumuję sobie i powiem Wam moje podium, żebyście wiedzieli, może ktoś się chce zasugerować moją opinią, no to żebyście wiedzieli, wiedziały, na które ja osobiście zwrócę uwagę. Kolejne, słuchajcie, są to buty Buffalo. Kiedy zobaczyłam, że są panterkowe, to mówię, hmm, pamiętam, że te buty były wygodne, były fajne i były też dla szerszej stopy. A bałam się, że niektóre z tych par butów może być problematyczna dla mojej stópki, sądząc właśnie po tych Adidas, Adidasach specjalach. I tak odnośnik do tego filmu teraz Wam się tutaj wyświetla, więc jak chcecie, jak nie wiecie, o czym mówię, to zapraszam serdecznie, bo te buty cały czas są wiralowe i one tylko zmieniają swoje kolory, ale generalnie wszystko, co tam mówiłam, wszystko jest jak najbardziej aktualne. Zresztą nie mówiłam tam tylko o tamtych butach. No dobrze, wracając, słuchajcie, buty Buffalo, one są trochę inne, ale też mają kontrastującą wkładkę, ten, to wnętrze, tak jak Adidasy mają pomarańczową, tak te Buffalo mają różową. Natomiast jest to coś innego, dlatego że tam mamy pomarańczową skórkę, a tutaj to jest taka różowa frota. Już wstanę i Wam pokażę, żebyście widzieli lepiej. O, mam nadzieję, że to widać. Od razu tutaj w, te, w tym momencie mogę Wam pokazać też te złote dodatki z napisem Buffalo. No i słuchajcie, tak, co myślę o tych butach i, i tak dalej. Te buty już nie mają tego włoska takiego charakterystycznego, tylko one są takie ala zamszowe. No więc też raczej problematyczne do czyszczenia. O czyszczeniu może tutaj się nie rozwodźmy, bo raczej większość tych butów jest problematyczna, bo jest właśnie albo z zamszu, albo z tego włoska. Jeśli chodzi o jakość wykonania, też nie mam do czego się przyczepić. Ta guma jest grubsza troszeczkę, więc troszeczkę te buty są takie podnoszące. Nie ma tutaj żadnych wycieków kleju i tak dalej, tych charakterystycznych rzeczy, na które ja mocno zwracam uwagę. Ale co zaznaczę, te buty zdecydowanie są cięższe. Jeśli chodzi o tutaj pomysł z tym różem, brąz z różem wygląda pięknie, więc jak najbardziej to pasuje. Tutaj te boki są takie ładne, takie jakby koronkowe troszeczkę, więc bardziej dziewczęce. No i te złote dodatki też podkręcają ten but. Słuchajcie, jeśli chodzi o mnie osobiście, no to <laughs> te buty wpadły mi w oko i szczerze mówiąc sądziłam, że sobie je zostawię, ale o dziwo one są na moją stopę, uwaga, za szerokie.
I właśnie, można je sobie dosznurować maksymalnie, ale ja już miałam takie wrażenie, że one już dość mocno sznurowane są, że kiedy będę to tak mocno, mocniej dociągać, dociągać, to to będzie źle wyglądać, bo z reguły wtedy tu się tak dziwnie zbiera ta skórka, materiał i to tak dziwnie marszczy. Na pewno wiecie, o co mi chodzi, jeśli kiedykolwiek miałyście taki problem. Natomiast buty są fajne, no są ciężkie. I już Wam podaję cenę za te buty. Kosztują one zdecydowanie mniej, bo trzysta pięćdziesiąt dziewięć złotych. Różnica w cenie jest kolosalna. Ja zamówiłam znowu rozmiar trzydzieści dziewięć i jest to model buta Cajo, pisane przez C. Jest napisane również, że jest to vegan suede. Więc zaznaczają, że jest to, wiecie, tworzywo sztuczne, a nie skóra dla tych osób, które skóry nie uznają. Powiem Wam, że trzymając je na dłoni, na ręce, no to odczułam te, ten ciężar, więc na tą chwilę ja wiem, która z tych par jest bliższa memu sercu. Ale przechodzimy dalej, dlatego że słuchajcie, wielki comeback, wielki powrót butów Adidas Superstar. Dokładnie tak. Ja co prawda pokazuję Wam w związku z pomysłem na ten film właśnie te w panterce, natomiast słuchajcie, możemy je zobaczyć znowu w różnych konfiguracjach kolorów. Na pewno mam tutaj na kanale i miłośników, zwolenników, i również hejterów tych butów, dlatego że nie każdemu one wpadną w oko, nie każdemu się podoba ta charakterystyczna gumowa muszelka. Czasami ona przy różnych ruchach potrafi się wbijać, potrafi uciskać, ale tak wiecie, z drugiej strony jest idealną ochroną dla naszych paluszków, więc tutaj nie ma tego złego. Słuchajcie, buty ciekawe, inne. Znowu mamy wymienne sznurowadła, więc w tej chwili są założone te czarne i te czarne Wam pokazuję również na stylizacji i w zbliżeniu. Natomiast mamy również opcję taką jasną, pod kolor. Nie ukrywam, że jeśli chodzi o mnie, to chyba zdecydowałabym się właśnie na ten wariant jasny, od razu bym zmieniła, ale na jesień, no to te czarne będą fajniejsze i bardziej podkręcające, wiecie, stylówki. Na przykład będą idealnie te buty wyglądały w jakimś total looku black, takim, wiecie, cała czarna stylowa albo z jakąś fajną kiecką, o na przykład tą z Reserved. Wiecie, ja lubię przełamywać style, ja lubię, ja nie lubię takiej klasyki, klasyki. Wiecie, ja teraz jestem w tej wielkiej koszuli na przykład i do tego mam satynową spódnicę i to osobiście bardzo mi się podoba. No ja jestem taka nieklasyczna trochę, w każdym razie bardzo te buty do mnie trafiają. Powiem tak, ja miałam Superstary klasyczne, białe z czarnymi paseczkami.
I słuchajcie, to była jedna z niewielu par, które nie nadawały się do odsprzedania, do oddania komuś, bo ja je po prostu zajechałam, dosłownie. Te buty tak lubiłam, tak kochałam, tak fajnie pasowały mi do większości stylizacji, że ja je zajechałam. No i tak. I, <laughs> i nie mam w tej chwili żadnych. Śmiałam się ostatnio do Pawła, dlatego że on wspominał właśnie Superstary i powiedziałam mu miesiąc później, że wróciły, są na rynku, są na, na Zalando i tak dalej, wielki comeback. Natomiast tak, tutaj jeszcze zaznaczę, że buty mają znowu ten taki włosek, więc nie każdemu mogą podpasować. Jeśli chodzi o ciężkość, no to Adidasy te Samba są zdecydowanie lżejsze. Te tutaj ze względu na tą gumę i tak dalej są nie tak ciężkimi butami jak Buffalo, ale nie są najlżejsze. I tutaj ta wkładka jest beżowa i też jest taka skórzana jak w przypadku Adidasów Samba. Słuchajcie, osobiście mi te buty bardzo się podobają. Nie wiem dlaczego, ale są tak dziwne i tak brzydkie, że aż ładne. Jest takie powiedzenie, że to jest tak brzydkie, że aż ładne. I trochę mam takie odczucia. Nie ukrywam, że one wiele więcej zyskują przy założeniu na nogę, na stopę, bo jak ja je założyłam, to miałam taki wow, ale one fajnie wyglądają. A tak wiecie, tak to no, chyba mi się niespecjalnie podobają, więc zmieniłam to zdanie. Natomiast zdaję sobie sprawę, że te buty nie są dla każdego. Ale słuchajcie, te buty nie są jeszcze tak wiralowe. Jeszcze ich nie zobaczycie wszędzie na mieście, bo one dopiero co wracają. Tak jak w przypadku tych, już wszyscy je mają i wszędzie je widać i wszystkie dziewczyny je stylizują. I nie tylko, no to te dopiero wracają do łask. Więc jak nie lubicie być tak, wiecie, tak jak wszyscy, no to może te bardziej Wam się sprawdzą. Czy ja wiem. Jeszcze została nam cena, no to już sobie sprawdzam, jak to wygląda. Te buty są jeszcze droższe niż Adidasy Samba, bo kosztują pięćset osiemdziesiąt dziewięć złotych. Być może przez to, że nie wiem, jest to napisane w ogóle Superstar dwa, więc nie wiem, Vol dwa, może wersja druga, może jakaś ulepszona. Może, wiecie, nie będzie tutaj się działo to, co z poprzednimi, czyli tutaj pękające. I ja dokładnie znam wszystkie wady i tak dalej tych butów, natomiast tak jak powiedziałam wcześniej, bardzo, bardzo je lubiłam, bardzo lubiłam je nosić. I jeszcze jedno, to są buty, które spokojnie na taką zimną jesień też Wam się nadadzą, bo to nie są raczej buty na upały. Raczej stopa Wam spłonie w tych butach, bo są to trochę cięższe buty. To też zaznaczę, że to jest dość istotne według mnie. Teraz bierzemy się za Jedne z takich ponadczasowych butów znowu, czyli mamy Air Force One od Nike. Słuchajcie, są to buty, które ja w swojej szafie, w swojej garderobie posiadam, ale w wersji Total White. Co prawda nie są to już buty takie do wystylizowania, bo ząb czasu i tak dalej i mają taką pożółką <laughs> tutaj podeszwę, mimo tego, że reszta jest biała, to słuchajcie, ja nie mogę złego słowa o tych butach powiedzieć. Są to jedne z najwygodniejszych butów, jakie miałam i jakie chciałabym sobie kupić teraz na najbliższe lata, bo nie ukrywam, że te buty na lata Wam posłużą. Co zaznaczę, to ich taką wadą już, <laughs> która z reguły występuje, no to jeśli ma coś się zepsuć, to tylko przetrzeć się tutaj ten materiał, ale już widziałam też, że ludzie podklejają w różny sposób i tak dalej i dalej noszą takie buty, ale tutaj właśnie jest materiał, nie skórka jak w przypadku Adidasów i to się często przeciera. Słuchajcie, buty w odczuciu są takie jak Superstary, też mają ten włosek, więc ach, tak wiecie, nie do końca dla mnie. Nie mamy tutaj wymiennych sznurowadeł, ale wydaje mi się, że te jasne tak fajnie wyglądają, tak ładnie pasują. I co najważniejsze, to jest najmilsze zaskoczenie z tych wszystkich butów, jakie miałam, dlatego że jak widziałam je na stronie, to miałam takie, nie zamawiam ich. Nie podobają mi się, kompletnie nie mój klimat, nie zamawiam ich i koniec. A kiedy wyciągałam te wszystkie buty i wiecie, mierzyłam, stylizowałam, to miałam takie całe szczęście, że ja zamówiłam, bo to jest naprawdę mega zaskoczenie. Bardzo fajnie wyglądają, nie mogę się kompletnie do niczego przyczepić, ładne wykonanie, wszystko jak najbardziej ok na swoim miejscu. I jeszcze co Wam powiem, że mi osobiście ta kolorystyka bardziej się podoba. Ta taka bardziej stonowana, ten beż taki wyciszony, nie taki, wiecie, rudy, taki ostry, jak w przypadku na przykład tych Adidasów, czy tych Adidasów. To jest zupełnie co innego, inny klimat. Jak widzicie, no Buffalo wiadomo, że też. Natomiast tak, zdecydowanie to jest bardziej mój klimat, bardziej moja strona. Jeśli chodzi o szerokość tych butów, ładnie się dopasowują, no ale jeśli mieliście już dany model buta, no to wiecie, że może być ok i tak właśnie jest w moim przypadku. trzydzieści dziewięć rozmiar, idealny. Nie mam nic więcej do dodania. Bardzo mi się podobają te buty i nie ukrywam, że zainteresowały mnie mocno, ale jeszcze chciałabym Wam powiedzieć, ile one kosztują. Słuchajcie, na razie najdroższe z tych wszystkich, pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, zamówione na Zalando, wysłane przez Nike. Więc prawie sześćset złotych. No, nie wiem, nie ukrywam, że nie wiem, czy, czy chciałabym płacić tyle za buty.
Każde, wiecie, i, i te Adidasy, jedna, jedna i druga para, i właśnie te Nike, jak są takie bardziej trendowe, wiralowe, no to kurczę, trochę więcej trzeba położyć, a już właśnie takie charakterystyczne typu panterka, no to one są jeszcze droższe z reguły. Więc to trzeba mieć na względzie i już tutaj trzy pary takich mocno trendujących butów mieliśmy. Zabrałam sobie tutaj w ręce, ojej, odsłoniłam, poczekajcie. Puma Club Kayzer Flare. Rozmiar trzydzieści dziewięć i dwadzieścia pięć centymetrów wkładka. Słuchajcie, te buty występują w kolorystyce takiej ciemnej z czarnym i występują w jaśniejszych kolorach, takich y, beżach i tutaj to w ogóle jest takie śmietankowe, jasne. Ja wybrałam te ciemne, ale tak jak miałam, wiecie, takie zaskoczenie i byłam taka pod wrażeniem tych butów typu Nike, tak te buty najbardziej mnie rozczarowały, jeśli mam być szczera. Dlaczego? Dlatego, że zupełnie inaczej wyglądają na zdjęciach, dużo lepiej. Totalnie nie zrobiły na mnie wrażenia, więc może zaczniemy od początku. Pierwsze to to, że też są dość ciężkie, ale może nie tak ciężkie jak Adidasy Superstary czy Nike Air Force'y, a już nie mówiąc w ogóle o Buffalo. Buffalo były najcięższe, więc te nie są tak ciężkie. Podeszwa jest fajna, jest taka, że wiecie, nie poślizgniecie się, jest gumowa i bardzo taka, aż, aż że może was zatrzymać, wiecie o co mi chodzi, takie charakterystyczne. Jeśli chodzi o materiał, to tutaj z jednej strony jest zamsz, czyli wiadomo jak z czyszczeniem, a z drugiej strony macie te włoski, więc ach. Kolory są takie ani intensywne, ani rozmyte, takie, no nie wiem. Z tyłu mamy fajny dodatek tego bordo, ale to bordo też na zdjęciach było bardziej takie intensywne, a tutaj jest takie raczej rozmyte. Dodatki i logo jest w kolorze złotym na językach, ale tutaj, słuchajcie, jest haft i ten haft jest tak złej jakości, że szczerze wam powiem, że z daleka widać, że to Puma, ale tak z bliska kompletnie nie. Nie wiem, czy ja będę w stanie wam pokazać tak, a jak nie, to może na innych ujęciach to widać, ale no, no nie, no nie wygląda to korzystnie, naprawdę. Więc tutaj te buty rozczarowanie. Jeśli chodzi o wygodę, na szerokość są one wygodne i ładnie dopasowały się do mojej stopy, ale problem jest przy palcach. To dość nisko idzie, a ja nie mam jakoś mocno wysokiego, dużego palca, nie wiem jak mam, jak mam to opisać. W każdym razie odczuwałam dyskomfort w tych butach i to były jedyne buty tak naprawdę, w których odczuwałam jakikolwiek dyskomfort. Bo Buffalo były na tyle szerokie, że tam dyskomfortu nie było i jedyny dyskomfort, jaki odczuwałam, to to, że są za szerokie i ta stopa mi za bardzo w środku lata, mimo mocnego związania. Tak tutaj był taki dyskomfort, że wiem, że mogłabym mieć taki uraz paznokcia u dużego paluszka.
Więc tak to wygląda. Podeszwy, w sumie podeszw Wam nie pokazywałam, ale to jest mało istotne i one cenowo chyba dość korzystnie wypadały. trzysta dziewiętnaście złotych. Czyli są to najtańsze buty. Tak, tak patrzę na te buty i mówię, dobra, pokażę Wam różnicę, nie? Więc te a te, żywe, ostre aż kolory, a tutaj to takie. A one miały być bardziej w klimacie takich kolorów. No cóż, rozczarowanie. Ta guma jest taka, aż dziwne uczucie mi zostawiła na dłoniach. Teraz czas na moje podium. Jestem ciekawa, czy się domyśliliście. W każdym razie sama jestem trochę zaskoczona swoim podium, a tak naprawdę może nie samym podium, a kolejnością. Kierując się tutaj w kwestii może ceny, wyglądu, ciężaru i tak dalej, to moim numerem jeden Adidas Samba. Zdecydowanie padłoby, jeśli chodzi o mnie, na właśnie te buty, bo bardzo podobają mi się stylizacje, które można stworzyć z tymi butami. Nie są one ciężkie. Ja już jedne samby, właśnie te szare, mam. Jestem z nich bardzo zadowolona, nic się z nimi nie dzieje. Są fajne, komfortowe w użyciu, dodatkowo można sobie zmienić te sznurowadła, co mi się bardzo osobiście podoba. I no i nie są najdroższe z tych wszystkich, co też jest dość istotnym aspektem. I tutaj z numerem dwa i trzy mam delikatny problem. Oczywiście nie patrzę w ogóle na Pumy, jak widzicie, więc Pumy to jest w ogóle z tych wszystkich numer pięć. Zróbmy tak, że numerem dwa będą dwie pary butów. I to będą Air Force'y i to będą Superstary, czyli zupełnie dwie inne pary butów. Powiem Wam, że jeśli chodzi o ciężar, to bardzo podobnie to wygląda. Jeśli chodzi o kolorystykę, to bardziej trafia do mnie ta Force'ów, natomiast tutaj <laughs> cena, no niby są to różnice, wiecie, dwadzieścia trzydzieści złotych, ale jednak te są najdroższe. Nie chciałabym wybierać, wiecie, najdroższych butów, bo tak, bo <laughs> jestem z Poznania. <laughs> W każdym razie te super stare, znacie moją opinię, że są tak brzydkie, że aż ładne, więc osobiście, no tak, zróbmy tak, że numer dwa to właśnie te dwie pary. Ale słuchajcie, jeszcze wspomnę o butach, które również w wersji panterkowej się pojawiły i są to Reeboki i są to Fila Disruptory. I w tej chwili widzicie obydwie pary butów i powiem Wam szczerze, że bardzo mocno zastanawiam się nad zamówieniem tych Reeboków, dlatego że są w fajnej cenie i bardzo mi się te kolory podobają. A po moim długim filmie, bardzo, bardzo, bardzo długim, to wiecie, że Reeboki dobrze wypadły, jeśli chodzi o jakość, długość wkładki, wygodę i komfort. A jak nie wiecie, to zapraszam Was znowu do innego filmu właśnie, gdzie tam o tym mówiłam. Więc słuchajcie, kto wie, może sobie zamówię. Jak zamówię, to postaram się Wam pokazać, ale to już pewnie we vlogu, a nie we filmie dedykowanym. W każdym razie dajcie, kochani, znać, czy lubicie charakterystyczne buty.
Czy kupujecie charakterystyczne buty? Czy lubicie się wyróżniać? Czy raczej stawiacie na klasykę? Czy patrzycie na cenę? Czy nie macie problemu z tym, żeby położyć większą kwotę za buty, które są wiralowe i tak dalej? Jestem bardzo ciekawa. Dodatkowo, czy tylko ja mam problem z tymi takimi włoskowatymi butami? No powiem Wam, że to jest dla mnie coś takiego, nie wiem, <laughs> takie, takie uczucie mam dziwne. I to by było na tyle, kochani. Dajcie znać, które buty Wam wpadły w oko i czy w ogóle któreś wpadły w oko, ale przypominam, weźcie ten film przez wzgląd, że na przykład możecie chcieć kupić Air Force, ale kompletnie nie w takim princie, bo do Was printy zwierzęce nie trafiają. To moja pogadanka na temat samego fasonu butów jest trafna. Białe buty Air Force również są tak samo wygodne i tak samo w przypadku Superstarów, Samby, tak samo. Więc generalnie weźcie to odniesienie do po prostu fasonów butów, a może nie samych printów. Ale tak, zamysł był motywy zwierzęce, panterka, czyli coś, co teraz firmy wprowadziły na rynek. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas, bo ja z wami jak zwykle bardzo miło, bardzo się cieszyłam, że mogłam zrobić ten przegląd butów panterkowych, a my, kochani, widzimy się w następnych filmach. Pa, pa! Zostawcie dla mnie serduszko w komentarzu, będzie mi bardzo, bardzo, bardzo miło.